Nadmorze II (pentaptyk). Wyłowili nas wczoraj z zaschniętą solą na rękach. Puzzle. Rozdłubujemy naskórki, szukając więcej, jakby mogło być. Rosną ci rafy koralowe, łuszczą się i od nowa. Z wydrapań przecieka. Kropla po kropli. Sznurem pierścienic. Czuję wszystkie, kiedy cię przytulam. Mewy. Odkąd koczujemy na tych wyjałowionych bezbrzeżach, rozrzedzamy skwar w odległości usta-usta. Łatwiej jest po prostu przychodzić do twojej subekumeny. Nelumbo. Nasi sąsiedzi piętro niżej to lotofagowie. Często słychać ich przez podłogę. Rosną, splatają kłącza, wywijają pąki. Też byśmy tak mogli. Efektownie. Delta. Na siłę pozaczepiani o skały. Jeżowce, przegrzebki, algi oślizłe od ślimaczego śluzu. Podobno w pianie rodzą się planety, kurcząc i rozwierając grawitację. Mimo to nasze przestrzenie dzieli światło. Gęsty brak liter. Tkwimy ciasno w szczelinach międzyzębów. Cień. Fale krzepną. Powoli wchodzimy w masy pęcherzyków. To nazywa się ciałowanie, kiedy odrywasz świat od skóry jak łuski, po raz pierwszy w życiu świadom jego samego. Po nas wyjdą inne formy, mniej albo bardziej zatarte, każda pozbawiona twarzy, tułowia, wyraźniejszych konturów, intensywne niby czerwień. A potem pływy zabiorą od do domu.